Rodzina nie od święta.
Jak rozmawiać z dziećmi o seksie? Rozmowa o seksie z dziećmi dla wielu rodziców jest ogromnym wyzwaniem. Wynika to z lęku przed niewłaściwym ujęciem tematu, skrępowaniem bądź brakiem przygotowania rodzica do takiej rozmowy. Według badań aż 70% rodziców czuje się niekomfortowo, poruszając temat seksualności z dziećmi. Właśnie te trudności stoją przed rodzicami na całym świecie.
Budowanie dobrej relacji to jest podstawa, żeby dzieci nam ufały i żeby przychodziły ze swoimi problemami do nas.
Okej, to ja wam powiem, jak rozmawiać.
Mówi, że nas kocha.
Rozmawiać niezwykle prosto.
Najczęściej pojawiające się trudności wynikają z obawy przed tym, jak dzieci zareagują na temat tak delikatny i intymny. Wielu rodziców martwi się, że rozmowa ta może być dla dziecka zbyt wczesna lub nieodpowiednia. No więc, jak rozmawiać z dziećmi o seksie? Posłuchajmy trzech małżeństw, które podzielą się z nami swoim doświadczeniem, by wspólnie znaleźć odpowiedzi na trudne pytania. Monika i Marcin Gomułkowie, małżonkowie od 10 lat, wychowują Adasia, Zuzię i Alicję. Monika jest prawniczką, studentką psychologii, Marcin politologiem. Są mediatorami, przedsiębiorcami, twórcami internetowymi. Autorzy projektu Początek Wieczności. Żyją pod Toruniem, prowadząc fundację i wydawnictwo.
No tak sobie myślę, że jeśli chcielibyśmy porozmawiać z dziećmi o seksie, znaczy to już się dokonuje w naszej rodzinie, ale myślę, że najpierw trzeba by zacząć od rozmowy naszej o seksie. Tak sobie przypominam, że u nas to nie zawsze tak wyglądało, że my rozmawiamy otwarcie o seksie, bo ze mną nikt nie rozmawiał o seksie.
Mhm.
I to zawsze był jakiś taki temat właśnie tabu, trochę taki temat, który krępował.
Mhm.
I teraz jak ja mam powiedzieć o czymś, co z tego, że najbliższej osobie, mojemu sercu, moim życiu, skoro to jest takie trudne.
Mhm. Ja myślę, że to było też wyszydzane trochę. Ja mam taki flashback, że ktoś do mnie mówi, o tym się nie gada, tylko się robi. I naprawdę mam coś takiego, nie? Że przecież po co o tym rozmawiać? No nie, no to jest błąd. Wiemy już o tym zresztą, tak?
Mhm.
Dużo wieczorów przegadaliśmy na ten temat. I to było bardzo otwierające i potrzebne. I też takie wyzwalające, powiedziałabym.
Mhm.
I myślę, że trudne tylko na początku, nie? Kiedy przyszło nam chyba pierwszy raz podejmować takie tematy, rzeczywiście no, są bardzo intymne i I może być jakiś trud, żeby zacząć o tym rozmawiać, ale jak już się zacznie, to...
Mhm. No właśnie, ta intymność. I teraz w jaki sposób wejść w tą intymność też dziecka? W jaki sposób przekazać to, co będzie cenne, co będzie wartościowe, co też ochroni tę sferę w nim.
Mhm. No, my jesteśmy trochę ochronieni, tak? Mając dziewczynki jeszcze w domu. Zresztą usłyszeliśmy ostatnio, a usłyszycie takie rzeczy, jak wasze dzieci wrócą z przedszkola. Nie chodzą do przedszkola, więc ten czas nam się trochę wydłuża, tak? No ale myślę sobie, że nie wiem, no próbowaliśmy się do tego przygotować, tak? Czytaliśmy o tym, kiedy powiedzieć dzieciom o seksie, kiedy zacząć rozmawiać na takie tematy. I ja myślę, że kluczowe jest to, żeby było naturalnie. To znaczy, żeby to nie było dla nas też takie nadmuchane, że my teraz, o teraz chodź synu, ja cię tutaj zapraszam na rozmowę, nie?
Mhm.
Żeby takich rzeczy nie było, tylko no właśnie im bardziej naturalne będzie to dla nas, również właśnie w rozmowie, tak? Żeby nas to nie krępowało.
Mhm.
Czy jest dla nas naturalne, że o tym teraz rozmawiamy? Myślę, że coraz bardziej, ale jednak no, przyjemniej by nam się rozmawiało teraz na jakiś inny temat, tak?
No ale właśnie
Łatwiej na pewno, bardziej naturalnie. Chodzi mi o to, że to jest chyba takie kluczowe, żebyśmy nie zrobili takiego błędu, że tutaj teraz robimy z tego jakąś przemowę, bo chcemy coś naszemu dziecku wytłumaczyć. Tylko właśnie, nie wiem, no, mam taką myśl teraz, że właśnie że dziewczynki są w domu, nie chodzą do przedszkola i czytamy bardzo dużo książek w ciągu dnia. Czytamy również książki o tematyce, skąd się biorą dzieci. Nawet czytałyśmy taką książkę kilka dni temu z dziewczynkami. Tylko one jeszcze właśnie nie wykazują zainteresowania. To znaczy nie padały pytania inne poza tymi, które padły w książce, więc o nich poczytałyśmy. Dziewczynki wysłuchały. Myślę, że bardziej były zainteresowane tym, co jest później na razie, więc ja jakoś niespecjalnie próbowałam im przemycać treści, skoro uznałam, że nie jest to jeszcze konieczne na ten moment, nie? No chciałabym podążać za dzieckiem, czyli jeżeli będzie mi zadawało pytanie, to wtedy na nie odpowiem.
myślę o Adasiu, który poszedł niedawno do szkoły, to znaczy jest w drugiej klasie i gdyby chodził do szkoły systemowej, a nie chodzi, pewnie mielibyśmy większą motywację do tego, żeby przeprowadzić taką rozmowę z własnej inicjatywy, tym bardziej, że właśnie ten proces wychowania, gdzie my jako pierwsi jesteśmy, my na tym fundamencie budują się kolejne przekonania dzieci.
Tak.
No właśnie, tego jeszcze nie ma, ale mamy świadomość tego. No ja osobiście gdzieś tam jest to bliski mojemu sercu temat, no bo też miałem takie doświadczenia po prostu. Ze mną nikt na temat seksu nie rozmawiał. No i potem było jak było, tak? Pojawiła się pornografia, pojawiły się jakieś właśnie źle rozumiana właśnie seksualność własna i to była taka później bardzo no, raniąca mnie, a potem już również ciebie. To jest właśnie to, żeby ochronić dziecko właśnie, bo mamy świadomość zagrożeń. Myślę, że tu jest coś bardzo ważnego. Co prawda nasze dzieci nie korzystają z telefonów komórkowych, tak, nie korzystają z ekranów, Czyli de facto nie mają styczności z jakimiś treściami, które mogłyby tą ich seksualność zranić. Natomiast mamy świadomość tego, że no właśnie koledzy mogą to zrobić. No tak jak mówię, właśnie to, że nie chodzą do szkoły systemowej, no to jest jakaś ochrona, ale to i tak my powinniśmy jako pierwsi powiedzieć o zagrożeniach, o tym, że coś takiego jest możliwe.
Tu się rozchodzi też chyba o bliskość z rodzicami, tak? O bliskość, rozmawiamy o bliskości rodziców, ale jednak o bliskość z rodzicami. W takim sensie, że jeżeli dzieci mają z rodzicami bliską relację i mogą im zaufać i czują się bezpiecznie, no to każdy temat podejmą, nie? Jeśli będą miały taką potrzebę. Absolutnie nie chodzi mi o to, żeby tego w ogóle nie podejmować, bo dzieci jak będą gotowe, tylko nawet jeśli pojawiają się jakieś pytania dzieci, no to właśnie odpowiadamy do tego momentu, do którego pada pytanie, a jeżeli już to pytanie nie pada, to nawet jeśli nam się wydaje, że powiedzieliśmy za mało, no to nie robimy tego też tak sztucznie, żeby teraz o nie, bo ja za mało ci powiedziałam, jeszcze się nie wyprztykałam, tak? Jeszcze mam jakiś pomysł, co ci tutaj mogę powiedzieć. No nie, ten temat pewnie wróci. Nie? Jak mam świadomość tego, że moje dziecko w pełnym zaufaniu może przyjść do mnie i mnie o wszystko zapytać i ze mną porozmawiać, no to jakoś tak myślę, że możemy być też spokojni o to, że z tym tematem również przyjdzie do nas. Ale właśnie no, myślę, że jesteśmy trochę ochronieni. Nie powiedziałabym, że jesteśmy w bańce, ale jednak to, że nasze dziecko jest w takiej szkole, a nie innej, to jest mikroszkoła, jest mała klasa, nie? No to jest jakąś ochroną, tak? Że jednak ten temat nie pojawi się szybciej niż byśmy tego oczekiwali po prostu, nie?
Kiedyś, kiedy dzieci będą starsze, będą nastolatkami, no to wiadomo, nie po to, żeby o tym mówić, ale tak jak mówimy dzisiaj dorosłym, że seks jest wspaniały, seks jest piękny, że to jest szczęściodajna rzeczywistość, że to jest dar od Boga, z którego my bardzo często nie korzystamy albo korzystamy w sposób nieumiejętny.
Nieumiejętny.
Na pewno nie otwieramy się na pełnię błogosławieństwa, tak myślę o tym. I właśnie chodzi o to, że też właśnie dzieciom będziemy mogli coś takiego przekazać i jest to no, jakaś tam radość jest, kiedy o tym myślę.
Ja i też mam radość teraz. Nie mogę się doczekać rozmów z naszymi <laughs> dziećmi.
Problemem współczesnych czasów jest to, że młodzi odbiorcy są narażeni na nadmiar informacji, często przekazywanych w sposób zniekształcony i upraszczających ten złożony temat. To prowadzi do sytuacji, w której młodzi ludzie mogą mylić prawdziwe znaczenie miłości z powierzchownym i konsumpcyjnym podejściem do seksualności.
I wtedy dzieci rzeczywiście najczęściej nie przychodzą już do rodziców, bo nawet nie dostały wcześniej informacji, że w ogóle mogą porozmawiać na ten temat.
Że mogą. Tak.
Rodzice są przekazem miłości i relacji.
Czy wiesz, rodzicu, że wprowadzając dziecko w świat seksualności, możesz pomóc mu zbudować trwałe i szczęśliwe relacje w dorosłym życiu? Tym piękne, oparte na miłości małżeństwo. Dobra rozmowa na ten temat to też wytłumaczenie, że seksualność jest nierozłączna z pojęciem miłości, wierności i szacunku do ciała. Maja i Krzysztof Sowińscy, małżonkowie od 7 lat, rodzice trójki dzieci.
Róży, Jazona i Idziego. Prowadzą fundację, która łączy twórczość artystyczną z ewangelizacją. Angażują się w projekty muzyczne i społeczne, organizują koncerty, wydarzenia modlitewne i wspierają młodzież oraz osoby wykluczone.
Krzysiu, Róża ostatnio wspomina o tym, że chciałaby siostrzyczkę. <laughs> I zaczęłam się zastanawiać nad tym, czy ona w ogóle wie, skąd się biorą te dzieci. Jakie ty masz doświadczenia w takim kontakcie z nią?
Wiesz co, jak ona ma teraz 6 lat, jak miała około 5, to wydaje mi się, że pytała o to. I powiedziałem tak dość ogólnie, czyli że dzieci się biorą z miłości rodziców, że jest taki moment, kiedy rodzice się mocno przytulają i potem dzidziuś jest w brzuszku. No ale widzisz, teraz ma 6 lat i ja jej spytałem, skąd biorą się dzieci. I ona mi powiedziała tak dość całkiem nawet konkretnie, że po pierwsze z serca Pana Jezusa, <laughs> a po drugie, że rodzice się bardzo kochają i jest moment, kiedy się przytulają mocno. No i jak spytałem o to, jak to wygląda, czy ona wie w ogóle, no i zaczęła mi mówić takie dość anatomiczne rzeczy i sam się zastanawiam, skąd ona to wie.
No właśnie, chyba odkryliśmy, że ona jakoś metodą dedukcji doszła do tego.
O.
No też, no nie wiem, uczestniczy w jakichś tam zajęciach, też mamy różne książeczki.
No tak. Książeczki anatomiczne, w których to jest opisane.
Ja przeszczepiam do rozmów na ten temat z Różą, no bo na razie Jazon po prostu jest za mały, no ma niecałe 4 lata. Takie podejście, które było w moim domu, a w moim domu było takie podejście, że ja z rodzicami, no głównie z mamą, bo mama była z nami w domu, mogę porozmawiać o wszystkim bez krępacji, bez żenady. I mama była dla mnie osobą absolutnie pierwszego kontaktu, jeśli chodzi o jakiekolwiek, czy zawiłe, czy wstydliwe, czy jakiekolwiek kwestie. I to dla mnie jest mega mocne, że dziecko, mając poczucie takiego bezpieczeństwa w rozmowie, bezpieczeństwa i takiej przytulności w ogóle w relacji z rodzicem, zapyta o wszystko, także o takie rzeczy. A przez to, że zapyta ciebie czy mnie, to nie będzie się musiało gdzieś tam pokątnie dowiadywać, czy od kolegów, koleżanek, czy z internetu i po prostu błądzić i może trafić na rzeczy niewłaściwe.
Około wieku lat 5 nasza pierwsza córka zaczęła się interesować tematem, nie?
Ale też ja pamiętam jedną taką rozmowę chyba, taką dłuższą na ten temat, że ona się po prostu zapytała, no ale jakże tak się przytulają ci rodzice, no i co? No i pamiętam, że to nie jest tak, że ja wtedy jakoś zachichotałam i ja poczekamy jeszcze parę lat, jakby nie zareagowałam jakoś w taki sposób, żeby ona sobie zaszufladkowała ten temat jako tu jest coś.
A ja też to pamiętam, to przy mnie było. Mhm.
W sensie no nie zawstydziłam się ja, nie? Tylko podeszłam do tego jako do po prostu tematu, który można wyjaśnić. Zastanawiam się, czy jest to coś, co myślisz, że to jest coś, co w ogóle należy inicjować, na przykład, nie wiem, minie 8 lat i Jazon ma 8 lat i w ogóle <laughs> nie pyta o te rzeczy, to co, wkraczasz do akcji, bo trzeba, czy po prostu zupełnie naturalnie czekasz?
Wiesz, gdyby do okresu wczesnego dojrzewania się to nie zadziało, że on by nie zainicjował, to pewnie bym zainicjował.
Nie no, jest flegmatykiem, ale chyba nie aż taki.
Natomiast, no ale jeżeli, wiesz, czas będzie mijał, będzie trzeba zadziałać, ale myślę, że nie. Myślę, że on zanim my byśmy chcieli zainicjować, sam to zainicjuje i raczej ja bym czekał na dziecko i odpowiedział na to, niż to inicjował jakoś specjalnie.
My też mamy taką sytuację, że nasze dzieci nie chodzą do placówek, więc my je cały czas mamy ze sobą, nie? Więc nie musimy się mierzyć z tym, że a tam w szkole czy w przedszkolu ten czy ta powiedzieli to czy tamto, tylko my możemy trochę sterować tym przekazem, kiedy, jak, gdzie. I to jest też, myślę, komfort taki, nie? Że po prostu my możemy dzieciom towarzyszyć w tych pytaniach, albo też po prostu tempo rozmawiania o takich rzeczach intymnych może zależeć od nas, a nie jest to narzucane tak środowiskowo, nie? Przez to. U mnie w domu było tak, że mieliśmy takie swoje domowe nazwy i ja po prostu, to było normalne dla mnie, że ich używamy. Potem przez porównanie tam słyszałam, że rówieśnicy mówią trochę inaczej, a w szkole już tak anatomicznie jeszcze inaczej.
A na ulicy, na podwórku jeszcze inaczej.
Ale nie miałam jakiegoś takiego poczucia, że ale że co? Że to jakby tak prosto jest załapać i zapamiętać, że można mówić tak i tak. I raczej chyba u nas w domu też unikamy jakichś takich udziwnień czy jakiegoś takiej sztywności, tylko
Ale też infantylizowania takiego, wiesz.
po prostu staramy się być tacy szczerzy i uczciwi w tym przekazie. Bo dzieci są niesamowitymi psychologami, więc one zaraz rozgryzą, że ty w tym momencie mówisz inaczej niż zwykle.
Mm.
Nie? Wyczują to. Więc po prostu chyba normalność.
<laughs> Normalność i takie bycie w tym, co jest nasze, żeby być naturalnym przed dziećmi.
Ale jak przekazać tę ideę dzieciom, które dorastają w świecie pełnym sprzecznych przekazów? W dobie internetu, kiedy dostęp do informacji jest nieograniczony, wyzwaniem staje się odpowiednie przygotowanie dzieci. Tworzy się pewnego rodzaju wyścig. Kto pierwszy wprowadzi dziecko w ten ważny temat? Czy będą to rodzice, którzy zrobią to w sposób pełen piękna i inspiracji, czy rówieśnicy i nieodpowiednie treści internetowe, które mogą wprowadzić w to zagadnienie w sposób mniej wartościowy i potencjalnie szkodliwy?
Podczas gdy edukacja seksualna to też granice, intymność.
Odpowiada się na pytania, jakie padają, z taką dokładnością, jaką oczekują. Ale wszystko radośnie. Ciało jest wartością, ciało jest pozytywne, to jest wyraz jesteśmy, kochamy się i tak dalej.
Dlatego warto podejść do tego tematu w sposób przemyślany i otwarty. Najlepiej, by do tej rozmowy wracać na różnych etapach życia dziecka i wraz ze wzrostem dojrzałości przechodzić z nim na kolejne poziomy wtajemniczenia. Świadomość to skarb. Nieświadome dziecko łatwiej wykorzystać. Iga i Konrad Grzybowscy. Małżonkowie od 11 lat i rodzice czwórki dzieci. Józia, Tereski, Tadzia i Gucia. Ewangelizatorzy, terapeuci, profilaktycy. Od wielu lat zaangażowani w posługę na rzecz rodzin, prowadzą rekolekcje i warsztaty dla małżonków. Ich najważniejszym hasłem jest Bóg jest dobry.
Jest bardzo ważne, żeby wyłapać ten moment, kiedy dziecko samo zaczyna pytać, interesować się i wykorzystywać, że faktycznie wprowadzamy dziecko w temat seksualności, współżycia.
No ale nasz Józio nie pyta, więc ja się zastanawiam, czy, nie wiem, powinniśmy już z nim zacząć rozmawiać, czy jednak poczekać, aż on zada ci to pytanie, czy to powinieneś z nim o tym porozmawiać. Nie wiem, zastanawiam się po prostu nad tym, nie? Bo...
Myślę, że jakby to są dwie sprawy. My jako rodzice taką stworzyć więź z dzieciakami, żeby one czuły, że mogą takie tematy porozmawiać. Bo myślę, że my wyczuwamy, że temat gdzieś usłyszą w szkole, czy gdzieś w innym miejscu, że one wyczuwają, że to nie jest taki o temat, gdzie się za każdym razem rozmawia. Że to są może takie tematy, że to nie są takie tradycyjne tematy, więc mogą czuć się trochę skrępowane. Więc ważne, żeby taką stworzyć relację z dzieckiem, że one faktycznie czuło się, że może przyjść zapytać, że nie zostanie ocenione, że my jako rodzice też nie zareagujemy, o matko, matko, o czym ty do mnie mówisz, ojej, coś teraz zrobimy, nie? Że to jest ta kwestia. A znowu też myślę, że wykorzystywać takie momenty, że delikatnie wprowadzać, że stworzyć taką aurę, że seksualność jest czymś normalnym, czymś naturalnym.
No myślę, że trochę robimy to w domu, nie? Że pokazujemy im tą naszą więź, że się przytulamy, że się całujemy, bo jakby seks to dla mnie to nie jest tylko stricte współżycie, tylko seksualność to taka holistyczne podejście, że my jesteśmy całościowi, nie? To jak dojrzewamy, to jak się do siebie zwracamy, to jaką budujemy więź właśnie, nie?
I też na przykład i też dzieciaczki widzą na przykład, że tata całuje tylko mamę w usta, <laughs> a nie wszystkie ciocie i znajome na ulicy, że tu już widzą, że to jest coś zarezerwowane dla, pewne gesty są zarezerwowane Dla swojej najukochańszej żony, najukochańszego męża my też pokazujemy to, że się kochamy, że my mówimy o tym, że jesteśmy dla siebie ważni. Więc jakby w tej przestrzeni tworzymy taki obraz, że my jesteśmy dla siebie. Dzieci widzą, że się przytulamy, że się całujemy. Czasem mówią, nie możemy na to patrzeć.
Tadziu szczególnie.
Że nie,
Dla niego to jest za bardzo soczyste.
ile możecie się całować?
Aczkolwiek chcę mieć żonę, więc to też jest, myślę, że dobry obraz, że chcą wziąć ten wzorzec za swój taki pierwotny.
Tak? Bo na przykład w moim domu rodzinnym w ogóle na ten temat się nie rozmawiało. Ja nie przypominam sobie takich rozmów, że moi rodzice coś mi tłumaczą, czy nawet ja zadaję te pytania, więc
Ja też się wstydziłam i też nie pamiętam ze swojego czasu dojrzewania i w ogóle ze swojego okresu, że ja pytałam rodziców o współżycie, o seks, o seksualność. Więc no, dobrze, żeby to w naszym domu wybrzmiało, że chciałabym, żeby nasze dzieciaki jednak pewne rzeczy usłyszały od nas, ale ja na przykład też bardzo sobie cenię jednak lekcje wychowania do życia w rodzinie. Miałam świetną nauczycielkę, taką naprawdę z powołaniem, gdzie wspaniale wykładała nam i dojrzewanie, i te kwestie współżycia, pokazywanie właśnie kiedy się rodzi to nowe życie, z taką naprawdę wielką dojrzałością i te lekcje dla mnie były bardzo takie istotne i dużo dały mi w takim kształtowaniu mojej kobiecości.
jakby ja nie uciekam z tematami kobiecymi, tak to nazwę, z Terenią, no bo też staram się, żeby dla niej, żeby z tatą mogła porozmawiać, no ale myślę, że też ja jako mężczyzna, myślę, że pewnie łatwiej mi dużo będzie zrozumieć Józia i jego jakieś takie rzeczy, które będą w czasie dojrzewania się pojawiać, będą jakieś takie pytania i też jemu może będzie łatwiej ze mną na ten temat porozmawiać, bo będziemy czuli, że przez to samo przechodziliśmy, przechodzimy.
Ja też tak mam, że...
To jest taki moment właśnie, że też pokazywać, że no troszeczkę już moje dziecko już na to gotowe, że to dziecko, mój syn będzie też się dobrze z tym czuł, że tata może z nim na ten temat porozmawiać.
Ja myślę, że w Polsce też teraz widzę, że jest dużo jakichś takich ciekawych treści, warsztatów, książek, że nawet jak nie wiemy, to żeby o coś dopytać. Ja pamiętam takie warsztaty z Markiem Babikiem, który właśnie mówił, że o, kiedyś mama była tak zamrożona i dziewczynka zapytała, co to jest podpaska, coś pod pachę. <laughs> Tak, bo ojejku, ojejku, nie wiedziałam, jak z tego spanikowała.
Panikowałam.
No właśnie, żeby się tego nie bać, więc ja na przykład mam takie poczucie, żeby właśnie może jeszcze coś doczytać, dowiedzieć się, żeby te pytania mnie nie zmroziły, no bo wtedy też dziecko pomyśli, ojejku, to jest jakiś temat tabu, tak?
Tak.
Że nie chcę cię pytać, mamo, tato. A ja bardziej chciałabym siebie jako rodzica też zaopiekować, mieć taką wiedzę, żeby móc też tym dzieciom w jakiś sposób usłużyć, nie?
Myślę, że to też jest ważne, bo jak nam dziecko zapyta takie sprawy o współżycie w kolejce przy kasie, no, wykładamy zakupy, no to też nie będziemy teraz mu wykładać, to też możemy zrobić coś takiego, powiedzieć, że wrócimy do tej rozmowy, zwłaszcza teraz jesteśmy na zakupach, ciężko nam porozmawiać, wrócimy do tej rozmowy na przykład wieczorem, kiedy będą inne okoliczności, kiedy my też będziemy mogli zebrać trochę myśli, bo znają dzieci, to one lubią nas zaskakiwać w niewłaściwych momentach, albo czy przy kimś zapytać, albo właśnie gdzieś ciężko nam o tym porozmawiać.
Tak.
Więc można właśnie powiedzieć, że okej, jak najbardziej ci to wszystko wytłumaczę, ale może troszeczkę później, na przykład w sensie, że za godzinę, za dwie.
Jesteśmy stworzeni przez Pana Boga i to jest coś pięknego i powinniśmy to piękno wydobywać.
Papież Jan Paweł II wielokrotnie podkreślał w swoich katechezach o teologii ciała, że ludzka seksualność jest darem od Boga.
który powinien być przeżywany w miłości i odpowiedzialności.
Panie Boże, chcę się modlić o to, żeby w polskich rodzinach dzieci miały tak bliskie relacje z rodzicami, żeby nie bały się rozmawiać z nimi na każdy temat, żeby czuły się bezpiecznie, blisko w tych relacjach. Modlę się, żebyś skłonił serca dzieci ku rodzicom i serca rodziców ku dzieciom.
Panie Jezu, dziękuję Ci za naszą seksualność, za nasze ciała. Oddajemy Ci te tematy, te rozmowy z naszymi dziećmi, żebyśmy z mądrością je przeprowadzili, z taką czułością, miłością. Też daj nam taką mądrość, odwagę w tym temacie, żebyśmy właściwie nasze dzieci wprowadzali w ten temat.
Nasz dobry tato, ja Ci chcę dziękować za ten dar seksualności, to jak nas pięknie stworzyłeś i że my możemy w tym spotykać Ciebie i oddajemy Ci te wszystkie małżeństwa. Błogosław im pięknym, dobrym seksem.
Błogosław im też, tato, właśnie w dzieciach, które będą mogli prowadzić do Ciebie, ale też w dzieciach, które będą chciały pytać, będą zadawały pytania, będą czuły się bezpiecznie w obecności swoich rodziców, będą wiedziały, że mogą zaufać.
Amen. I posyłaj Twojego ducha, ducha mądrości, który da słowo i to słowo będzie jak balsam.
Zabieraj wstyd, daj odwagę, tak byśmy mogli szczerze rozmawiać z dziećmi i je kształtować, uczyć tego, co jest prawdą, tego, co jest faktem.
Panie, bądź uwielbiony za każdą relację, którą tworzymy, bo dzięki temu, że tworzymy piękne na początku relacje przyjacielskie, narzeczeńskie, to doprowadza nas do pięknych, silnych i świętych rodzin. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen.